Hej, jestem Ola i to jest mój pierwszy filmik i tak jak każde pierwsze filmiki, no nie są zbyt dobre jakościowo, więc za to Was bardzo przepraszam, ale mam nadzieję, że to Wam aż tak bardzo nie przeszkadza. I to jest taki film informacyjny i na tym koncie będę przeważnie nagrywała notatki i też jak będziecie chcieli, to mogę czasami rysować. I jakbym kiedyś dobiła 1000 obserwujących, to bym też robiła live'y, jak robię notatki, bądź czasami rysuję, jeszcze nie wiem. No, więc dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Wyraźcie po prostu swoją opinię, czy wam się podoba ten pomysł, czy niezbyt. I jak wam się podoba ten film, to dajcie łapkę w górę, to mnie bardzo będzie motywowało do tworzenia dalszych filmów. I też macie w opisie mojego Discorda, gdzie po prostu ze mną możecie popisać, o coś spytać albo takie rzeczy. I też mojego TikToka i Instagrama. No i ja się już z wami żegnam, ponieważ nie chcę, aby ten film tak trwał strasznie długo. No i co? Pa, do następnego filmiku.